Hi! Cze? To ja! Tu, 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 tu.
Czemu nas zamykasz?
Aha, żeby ci teraz mogę...
Co chcesz, co chcesz teraz robić?
Mogę zrobić ci krzywdę.
Tak się chcesz bawić?
Aha, pal gumę.
No wypuść mnie stąd!
No i chuj, i nie mam H P te. Mam ci... Nie dam ci amunicji, spierdalaj, bo będziesz mnie napierdalał. Ej, tam jest auto, motor, w sensie quad, pojazd taki spalinowy chyba.
To by pomysł.
Ja będę prowadzić. Nope. Aha! No ja nie masz prawa jazdy, nie wsiądę z tobą.
Pakuj się.
Nie, bo nie masz prawka. Nie. Wyjdź.
Wsiadaj.
Nie!
No wsiadaj.
Skrzywdzisz nas. Nie, nie masz prawka, nie ufam ci.
Teraz się skrzywdzę, jak nie wsiądziesz.
Nie.
No wsiadaj.
Nie.
Wsiądziesz?
Jak się przesiądziesz.
No chodź tu. No wsiadaj.
Przesiądź się.
Wsiadaj, wypiłem tylko dwa driny i nie mam prawka, wsiadaj.
Nie. <laughs> Nie.
Pakuj się.
Sam się pakuj.
No wsiadaj, kobieto, cię za strytytką zwiążę do tego kłada.
Nie. No kurwa, jak jeździsz? Mówiłam, że to nie jest dobry pomysł.
O chuj ci chodzi.
Bo jeździć nie umiesz. E, tam ktoś jedzie, tam ktoś jedzie!
Chyba ty. Strzelaj!
Jedzie!
Strzelaj!
Strzelam! Ej, mam kłada! Kurwa. Mam kłada.
O, otwórz im.
Praise the Lord. Thanks, Deputy.
Jebać twojego... Aha! Zajebiście. Czemu mi rozjebałeś kłada, ty chuju? Ty chuju!
To nie ja. To nie ja.
Rozjebałeś mi kłada! Pierdalaj.
Jak zobaczę, że piszesz telefon, to wysiadasz.
Zaraz ty wysiądziesz. No kurwa, ile to ma? Pięć koni? Oj. Aha!
Kupcie jesteś jaja.
<laughs> Łoś nas zabił, a nie ja!
Baby squirrel use a sexy motherfucker.
Po cichu to robimy, czaisz?
Tak.
Po cichu. Wiesz, wiesz, jak, wiesz, wiesz co to jest po cichu, czy nie?
Robimy po cichu. Wiem.
Wiesz na pewno?
Mhm.
A few moments later.
Run.
Nieźle Kaja po cichu zrobiła. Świetnie, subcio, nie no, naprawdę. Mam pojazd. Nie mam.
E, stój! No i chuj. Mam drugi, mam drugi.
Miałem pojazd. Jeszcze się
Czekaj, ja go na... O, naprawdę, mam pojazd. Oj. <laughs> No, mam. Mam nawet dwa pojazdy.
Popczam. Jeden nam starczy. Teraz ja prowadzę.
Cały czas teraz prowadziłeś!
Aha, tak!
Czy musisz kosić wszystkie drzewa po drodze?
Omijam.
Ja widzę, że cały czas coś napierdalasz.
<laughs>
Nie, no kurwa, no nie wierzę w siebie! Otwórz mnie. Otwórz mnie!
Co się stało?
No otwórz mnie!
Nie mogę.
Ja pierdolę, no to super.
Czekaj, mam jeden pomysł, jak cię otworzyć.
Nie, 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 to jest głupi pomysł! To jest zły, to jest zły pomysł, wypuśćcie mnie stąd!
Tylko w taki sposób.
Dobra, rób co musisz.
<laughs> Z przyjemnością, znaczy co?
Oła.
Snake! What happened? Snake! Snake!
Ten uczuć, kiedy wszyscy pierdolą i ja nawet nie słyszę, kiedy killer idzie.
Co mówiłaś?
Eee, twój stary.
Wyczule totem.
Wyszedł po mleko.
Fuck you!
No co? Kto, kto ci tutaj dał prawo stać w ogóle? Pojebało cię! E, tak? Powiedz, jak będziesz mieć na dziewięć dziewięć.
Mam teraz około dziewięć osiem, dziewięć dziewięć.
Kończ.
Kończyć?
Tak, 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 tak! Jakim kurwa cudem? Czemu speeda nie dostałam? Gdzie jest kurwa speed? Ale ja nie mam tutaj, czajcie? Nie mam tu. Nie mam żadnej... A nie, mam, mam jedną butelkę. A Dina to zabije?
To mi idzie kurewsko dobrze w tym momencie.
Mhm. Jak będziecie siódmi. sto tysięcy kredytów do Rokata. Sram hajsem. Dobra, starczy? Dobra, odjebało od kaski, można lecieć dalej.
Ha, efekt motyla. Nieważne jak bardzo chcesz polecieć do góry, to i tak się w ścianę wpierdolisz.
Ojojoj, ojojoj, ta kominiarza, kurwa.
Ale fajny skin ma.
Chcesz przeczyścić mój komin?
<laughs>
Ja pierdolę. Ja może zostawię twój komin w spokoju.
Panie kominiarzu!
Naraziła ci.
Ja...
Ha. Ha, ha. Tak leżał, nie? Kory... O, korytarz coś zjada znowu? Typowe. Za- zabija. Kurwa! Odpadło mi aż z wrażenia. Chuj ci w dupę! Kurwa.
Nie ma buta.
Sztuczka magiczka!
To ja posiedzę, bo to jest kurwa moje miejsce chyba.
Kurwa, młody!
Przecież kurwa nic nie robię. Siebie, nie? Ja pierdolę, nie? Uciekać przed bratem, wyjebać się i rękę połamać, kurwa.
Bo mnie goniłeś! Jakbyś mnie nie gonił, to bym się nie wyjebała.
Ja pier... Jakbyś nie uciekała, to bym cię kurwa nie gonił, to chyba oczywiste.
Jakbyś mnie nie gonił, to bym nie spierdalała.
Nie, jakbyś pierwszy raz tej ręki nie złamała, to drugi raz by ci nie pierdolnęła tak szybko.
No i chuj.
Ja pierdolę, nie?
Jakbyś wiedział, że ci odłączyłam hamulce w rowerze, to byś nie przypierdolił w drzewo.
I nie miałbym jeden raz w życiu nogi w gipsie, kurwa.
A miałeś.
Nigdy nic, nigdy nic nie miałem złamane i przez ciebie ty mi wjebałeś nogę w gips, kurwa, nie? Łajzo jebana. A ty mi będziesz coś o nosie gadać, kurwa.
Złamałeś mi nos. Do dzisiaj mam kurwa krzywą przegrodę.
I kurwa lepiej wyglądasz. Ja pierdolę.
Draj, kurwa!
I be that young rapping dude, might just crack the fuel.
Co? Co?
Coming with the thunder, baby, might just cap the jewel. I roll out in the Morning light, whip that Harley bike, all black. I'm the party type, and it's on tonight. I just stepped in no weapon, but my outfit might take the soul.